Kontynuacja sławnych komiksów Star Wars Darth Vader przybierze nam odpowiedzi związane z tajemniczym Wayfinderem i mrocznym kultem na planecie Exegol. Vader, będący emocjonalnie niestabilny przez swoje poszukiwania i odkrycia związane z Luke'em i Padme, skłoniły Imperatora do przekazania kolejnej ważnej lekcji. Sidious pragnął przypomnieć swojemu uczniowi, skąd pochodzi i gdzie jest jego prawdziwe miejsce.
Ostatnim razem byłeś zniszczony, a ja cię znalazłem i odbudowałem. Tym razem musisz odbudować się sam.
Planem Imperatora było przywrócenie wiary i siły w swoim uczniu, dlatego chciał mu przypomnieć najważniejsze lekcje. Gniew przerodzi się w strach, a strach w ból, który wzmocni Vadera. Sławny łowca Sithów Ochi z Bestoon miał przywrócić jego wiarę w siłę i potęgę ciemnej strony. Potyczka między dwoma wojownikami rozgrywała się wśród szczątków starej rafinerii na planecie Mustafar. Vader okazał się być tym lepszym. Ochi wytłumaczył, że Vader nie pokona prawdziwej mocy grzmiącej w ciele Palpatina. Uczeń Mrocznego Imperatora zrozumiał, że jego mistrz posiada plan, który nie był mu jeszcze znany. Wtedy pewien głos pochodzący z ciemnej i głębokiej jaskini nawoływał Vadera, który pożądał ujawnienia skrywanych tajemnic przez Imperatora. Ochi wykorzystał swój blaster i otworzył ogień w stronę górnej części jaskini z intencją zawalenia przejścia. Jednakże Lord Sithów zdążył wymanewrować spadające głazy przed kompletną blokadą przejścia do wzywającego go głosu z głębin jaskini. Na swej drodze stawił czoła wielkim i mniejszym organizmom, które żyły w ciepłej i kamiennej jaskini. Owe stworzenia były jednak kontrolowane przez mądrą istotę zwaną The Eye of the Webbish Bog. Nieboskie stworzenie zadawało Vaderowi pytania, na które odpowiedzi znał, chociaż osobiście zalegający się w nim konflikt sugerował zupełnie coś innego. By odkryć prawdę i swoje przeznaczenie, owe stworzenie wręczyło mu przedmiot, którym był Wayfinder. Likwidując czyhające na niego zagrożenie i zmuszając łowcę Sithów do wyjawienia funkcji wspomnianego przedmiotu, wyruszył w stronę planety Exegol, chociaż był to dopiero początek nowej przygody, wiele tajemniczych zagadek oczekiwało na mrocznego Lorda Sithów. Co takiego Vader napotka na swojej drodze? Co odkryje na planecie Exegol? Z pewnością dowiemy się niebawem. Dziękuję wam za oglądanie i pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli film zasłużył na dobrą ocenę. Niech moc będzie z wami. Zawsze. Siema.